Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Aż czterdzieści trzy dni czekali kibice Anwilu Włocławek na mecz Rottweilerów w hali Mistrzów. W poniedziałkowy wieczór koszykarze Przemysława Frasunkiewicza zmierzyli się z P G E Spójnią Stargard w starciu rozegranym awansem z dwudziestej dziewiątej kolejki. Zanim kibice dobrze zasiedli na krzesełkach, włocławianie już rozgrzali ich swoją pierwszą akcją. Luke Petrasek szybko zbił piłkę i pobiegł na kosz, gdzie podaniem alley-oop wypatrzył go Kamil Łączyński. Problem w tym, że w kolejnych minutach skuteczniejsi byli goście, a siedem punktów Bailey'ego Steela wyprowadziło Stargardzian na prowadzenie szesnaście do ośmiu. Rękoma Petraska i Johnny Matthewsa Anwil zmniejszył straty, ale ostatecznie goście prowadzili po pierwszej kwarcie wysoko dwadzieścia osiem do szesnastu. Trener Frasunkiewicz miał nad czym myśleć, gdyż jego drużyna nie prezentowała się zgodnie z oczekiwaniami. W drugiej kwarcie Rottweilery zaczęły jednak grać twardziej w obronie, aczkolwiek gracze P G E Spójni byli bardzo skuteczni. Admon Gilder rzucił czternaście oczek w tej kwarcie, nadal efektywny na obwodzie był Steele, a reszta graczy także dokładała swoją cegiełkę. Przez większość czasu stargardzianie prowadzili różnicą około dziesięciu oczek i dopiero pod koniec tej połowy Anwil odrobił straty dzięki trafieniom Matthewsa, który zdobył aż siedemnaście oczek do przerwy, i Żigi Dimca. Było zatem pięćdziesiąt dwa do czterdziestu pięciu dla gości. Po zmianie stron Anwil ruszył do odrabiania strat, a sygnał dał James Bell. Amerykanin zapomniał w szatni o pierwszej połowie, szybko zdobył osiem oczek i włocławianie coraz mocniej naciskali gości. Problem w tym, że ekipa Macieja Raczyńskiego zachowywała zimną krew w trudnych momentach i dzięki Gilderowi, Steele'owi oraz Kacprowi Młynarskiemu i Danielowi Szymkiewiczowi utrzymywała prowadzenie. Włocławianie musieli zacząć się spieszyć i grać skutecznie po obu stronach parkietu, gdyż po trzech kwartach było siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden dla gości. O ile przez trzy kwarty Anwil punktował głównie rękoma Matthewsa czy Petraska, w ostatniej odsłonie ciężar ofensywy na swoje barki wziął Kendall Dykes. Doświadczony strzelec zdobył osiem punktów i rozdał trzy asysty. I to właśnie dzięki jego punktom Anwil przełamał P G E Spójnię w połowie kwarty. Ręka nie zadrżała Amerykaninowi w najważniejszym momencie, gdy Anwil gonił w samej końcówce. Kiedy po punktach Tomasza Śniega stargardzianie wyszli na prowadzenie osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt cztery. Co ważniejsze, Dykes zaliczył również kluczową obronę w sytuacji, gdy przy remisie dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu goście mieli piłkę i mogli skończyć mecz w regulaminowym czasie. A tak była dogrywka. W niej Anwil nie pozostawił złudzeń. Jonah Matthews szalał jak przez cały mecz i zdobywając trzydzieści trzy punkty poprowadził Rottweilery do wygranej. Nie jednak jeden zawodnik wygrał spotkanie, a cały zespół. Świetne wejście i ważne trójki dał Maciej Bojanowski. Mądrością nad resztą górował Kamil Łączyński. Wszystkie małe rzeczy wykonywał James Bell. I ostatecznie Anwil wygrał sto osiem do dziewięćdziesięciu siedmiu.